Wolność wyboru to możliwość wyrażania siebie kolorowo. Kolorowe obudowy Nokia Express On to pierwsze obudowy telefonów komórkowych, które zmieniasz jednym kliknięciem. Świąteczny prezent w świątecznych kolorach.
Nokia. Connecting people.
Gillette przedstawia Mach trzy. Pierwsza maszynka do golenia z potrójnym ostrzem. Specjalnie umocowane trzy ostrza golą coraz bliżej skóry. Jedno pociągnięcie maszynką Mach trzy daje potrójny efekt golenia. Nie musisz wielokrotnie golić tych samych miejsc, a to oznacza mniej podrażnień. Trzy ostrza. Mniej pociągnięć, mniej podrażnień. Mach trzy. Tylko od Gillette.
I am a drunken poet, drunk on the beauty of those wild things. Break loose, fill your chest with sweet air, and be free.
Mustang Oregon Jeans. Be free.
No, nareszcie. Jadę sobie. A? Dobry jestem. Ale gazuję. I zmieniamy bieg. A? Gdzie ja jestem? Zresztą nieważne. Nowe Clio. Świat należy do mnie.
Gdziekolwiek byś nie był, cokolwiek byś nie zrobił, znajdą cię. Wróg publiczny. Thriller sensacyjny twórców Twierdzy i Armagedonu. Wróg publiczny. Will Smith, Gene Hackman. Zapraszamy do kin.
Jesteśmy jedną z największych korporacji finansowych świata. Nazywamy się American International Group. W stu trzydziestu krajach ubezpieczamy naszych klientów, ich rodziny, ich biznes.
Wiemy, jak ważne jest bezpieczeństwo. W Polsce utworzyliśmy pięć firm, w tym Towarzystwo Ubezpieczeniowe Amplico Life. Możemy wspólnie myśleć o przyszłości.
No całuję cię. Pa, pa. Złóż życzenia mojej mamie.
Wesołych świąt, mamo! Aha! Zdrowia, szczęścia z okazji Dnia Kobiet, imienin, urodzin, Dnia Nauczyciela,
Od dwudziestego czwartego do trzydziestego pierwszego grudnia Telekomunikacja Polska oferuje niższe świąteczne opłaty za połączenia międzymiastowe. Złóż więc więcej życzeń niż zwykle.
górnika, hutnika, murarza, dekarza,
Telekomunikacja Polska życzy wesołych świąt.
dentysty, stomatologa.
Czarna jak diabeł. Czysta jak anioł. Gorąca jak piekło. Słodka jak miłość. Gran Cafe, intensywna i fascynująca. Teraz także rozpuszczalna. Nowość Tchibo.
Jestem wielki. Ona wspaniała. Świeża. Maślana. Dlatego dobra z nas para. Ale co dobre, szybko się kończy. Rama. To jest smak.
O!
Hmm.
Aha!
Ładny dom.
Ładny dom, radość budowania. Ładny dom, nowy miesięcznik budowlany już w kioskach.
Jest typem samotnika. Pragnie zostać pilotem, lecz droga do spełnienia marzeń prowadzi przez szkołę dla przyszłych oficerów lotnictwa. Ukończenie jej wymaga ogromnej wytrwałości psychicznej. Debra Winger i Richard Gere w filmie Oficer i dżentelmen. Jutro o dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt pięć.